Winda zatrzymała się na piętrze, którego nie było w rozkładzie. Kobieta zrobiła krok w przód. Zardzewiały szyld nad drzwiami mówił minus dwa. Korytarz przypominał hotelowe lobby, ale wszystko było przestawione. Recepcja tam, gdzie nie powinna, schody donikąd. Z oddali dobiegła melodyjka z pozytywki. Nikogo nie było. Drzwi windy za nią zamknęły się z cichym kliknięciem. Na wyświetlaczu trzynaste piętro. Latarka zgasła. Na moment została tylko ciemność. Gdy światło wróciło, za recepcją stała kobieta. Tyłem, w tym samym płaszczu, z tą samą fryzurą. Nie oddychała. Gdy odwróciła głowę, jej twarz była gładka. Zbyt szeroki uśmiech, czarne oczy. Kobieta rzuciła się do windy. Drzwi już otwarte. W środku tylko ciemność i cienie. Zatrzasnęła je z impetem. W odbiciu lustra nie była sama. Winda ruszyła w dół. Numer zmienił się na minus trzynaście. Jej twarz w odbiciu powoli się zmieniała. Zgasło światło. Gdy wróciło, lustro było puste. Drzwi się otworzyły. Korytarz sterylny, biały, zbyt czysty. Nie zrobiła kroku. Zadrżała. Usłyszała swój głos. Wejdź, już czas. W lustrze pojawił się napis: Zostałaś zastąpiona. Zbliżenie na panel windy. Zamiast przycisków jej twarz, zamrożona, w krzyku. Ściany się zbliżały i wszystko zniknęło.